Marzenie, o którym mówił pan burmistrz Mączka, trochę się realizuje, ale zawsze tak jak w operacji trzeba być cierpliwym. Na lotnisku Motyl miali, mieli mieć samolot trzy do pięciu minut, mieli go całą godzinę. My mamy kilka lat, kiedy wspólnie próbujemy ogarnąć ten temat, a tak prawdę mówiąc to jest dwadzieścia dwa lata, dwadzieścia trzy może niecałe. Ksiądz biskup wie, ponieważ to właśnie to jest czas, kiedy co roku obchodzimy tą rocznicę. Mam nadzieję, że to marzenie wspólne tutaj nasze, że powstał kampus historyczny, który zgromadzi różne pamiątki z tamtego czasu, będzie coraz bardziej się rozwijał. I z tego miejsca jeszcze raz bardzo dziękuję dyrektorowi Muzeum Lotnictwa z Krakowa, który pewnie jest tam koło hangaru, za wsparcie techniczne w urządzeniu tego hangaru. Hangar jest na wskroś historyczny, bo tam nie ma żadnych cepeli ani żadnych, żadnych podróbek. Są tylko autentyczne rzeczy. Jest kawałek samolotu, jest, są kawałki rakiety V dwa, za co jeszcze panu dyrektorowi z Blizny dziękuję za przekazanie tych kawałków, a dzisiaj mi obiecał, że jeszcze będzie trochę przygotowuje dla, specjalnie dla tej wystawy. Jeszcze, proszę Państwa, dzisiaj chciałem Was zaprosić do tego, żebyście zmierzyli się z historią, ci, którzy się nie spieszą, bo mamy tak zwany escape room, czyli trzy pokoje zagadek na wzór escape roomu, ale też również dzisiaj mamy grę terenową, która jest takim też naszym zamysłem tu wspólnym, jak tą historię przekazywać młodemu pokoleniu, jak tą historię zarażać młodych, którzy dzisiaj są tutaj z nami, wytrzymali na mszy świętej, teraz ich tutaj nie ma tyle, co musieli być na mszy, ale to też jest takie wyzwanie dla nas wszystkich, jak ich poprowadzić. Oni będą za chwilę uczestniczyli w grze terenowej, ja ich rozumiem, będą dotykali tej historii, ale myślę, że to, co ksiądz biskup zauważył, że e, Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży, Młodzież na Miasteczku, obecna w tym wydarzeniu historycznym ma swój wymiar, to jest też wymiar tego formowania, kształtowania ludzi, którzy potrafią zmagać się ze sobą, którzy potrafią e, zakasać rękawy i jeżeli nie w imię patriotyzmu, nie w imię nawet jakiegoś obowiązku, ale tak jak ksiądz biskup nam mówił, tych ostatnich motywacji, jakim jest w imię Pana Boga, jak często żołnierze pisali na sztandarach Bóg, honor i ojczyzna. Jesteśmy w stanie coś dobrego, wielkiego, pięknego zdziałać. Mam tu jeszcze jeden, jeden element e, e, Dakoty. Myślałem, że nie przekazałem tam tego roku panu dyrektorowi Jeleniowi, ale to się okazało, że przypomniałem sobie, przekazałem. Chciałbym go przekazać e, na pamiątkę e, panu Zbigniewowi Mączce, który Obiecał, że na drugi rok wyprodukuje nową rzecz historyczną. Niech ona będzie też taką pamiątką za te wspólne lata e, działania na to, żeby ta historia była upamiętniana. Mam nadzieję, że z nowym panem burmistrzem dokonamy tego, że ten kampus powstanie i będzie on tutaj w Zabawie miał szczególne miejsce na historię, żywą historię dla młodych pokoleń. A teraz bardzo bym prosił księdza biskupa i zacnych gości, żebyśmy przeszli, e, idąc, e, obchodząc namiotowe miasteczko i weszli uroczyście do hangaru, który dzisiaj będzie uroczyście otwarty.